Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie. Witam serdecznie Państwa. Zbliżamy się do końca tego sezonu. Pomyślę, że na pierwszym sezonie nie skończy się podcastu Ślepe śledztwo Zabić Papałę. Po przeczytaniu książki dochodzą do mnie różne komentarze. Jeden jest, myślę, że dość celny. Po lekturze książki wniosek jest taki, że jesteśmy krajem zbrodni doskonałych. Po dwudziestu siedmiu latach nie wiadomo kto i nie wiadomo dlaczego. Do dzisiaj nie ma wiarygodnej analizy całości materiału, a prowadzenie jednocześnie dwóch śledztw to nasz wkład do kryminalistyki światowej. Myślę, że to dość celna uwaga jednego z czytelników. Przypominam, że książka jest do nabycia na mojej stronie latkowski kropka com. Także jest do nabycia, wysłuchania audiobook. Więc zaczynajmy ten chyba przedostatni odcinek pierwszego sezonu Ślepego Śledztwa w sprawie generała Marka Papały. Ślepe śledztwo Zabić Papałę. Podcast Sylwestra Latkowskiego. Po przeanalizowaniu dziewięćdziesięciu czterech tomów materiałów postępowania przygotowawczego policyjni analitycy podliczyli, że przed zabójstwem generała Marka Papały o planowanej zbrodni wiedziało co najmniej dwadzieścia trzy osoby. To wynika z analizy wszystkich złożonych zeznań. A więc spisek dotyczący zlecenia i zabójstwa komendanta policji generała Marka Papały wtajemniczone były największe grupy przestępcze z Polski oraz inne osoby dokonujące przestępstw w kraju i za granicą. Co dziwne, przez okres około dwóch lat od zabójstwa byłego komendanta policji żadna z wymienionych osób nie zgłosiła się do prowadzących śledztwo i pomimo dużej nagrody, jak na tamte lata, nie poinformowała o posiadanej wiedzy. Nawet anonimowo. Nie zapominajmy także o współpracownikach policji. Mimo posiadania przez organy policji i Urząd Ochrony Państwa i inne służby informatorów umieszczonych w strukturach grup przestępczych, nie uzyskano żadnej, żadnej, nawet sygnalnej, wyprzedzającej informacji na ten temat, że ktoś chce zabić Marka Papałę. Czytając kolejne tomy akt tej sprawy, analitycy doszli do wniosku, że największe grupy przestępcze w Polsce musiałyby mieć wiedzę o planowanym zabójstwie generała Marka Papały na długo przed jego dokonaniem.
Jest to o tyle kuriozalna sytuacja, iż o planowanym zabójstwie oraz o jego dokonaniu wiedziało szereg osób ze środowiska przestępczego, a nie wiedziała polska policja, która w środowisku Grupy Gdańskiej, Pruszkowskiej, Śląskiej posiadała przecież swoje źródła informacji. Dużo źródeł informacji. Policyjni analitycy nie znaleźli także logicznego uzasadnienia, w jaki sposób po śmierci Nikodema Skotarczaka Bogucki przyjął zlecenie od Edwarda Mazura, a następnie sam je wykonał. Zakładając, iż w przypadku uczestniczenia w planowanym zabójstwie osób z kręgu polityki i biznesu posiadających szerokie kontakty, pobyt w zakładzie karnym przez następne dwadzieścia pięć lat powinien być dla Ryszarda Boguckiego dalece dyskusyjny. Wydaje się, iż przy takiej konstrukcji spisku osoby zlecające zadbałyby o to, aby Ryszard Bogucki oraz osoby współuczestniczące w zabójstwie nie znalazły się w zakładach karnych lub aresztach śledczych w Polsce. Jak wynika z okoliczności zatrzymania Ryszarda Boguckiego, o jego pobycie w Meksyku wiedziało szereg osób z jego otoczenia. Ustalenie jego miejsca ukrywania się było kwestią czasu, ponieważ Bogucki potrzebował pieniędzy, dzwonił do wielu osób i prosił ich o wsparcie finansowe. To znaczy zleceniodawcy nie zadbali o to, żeby Bogucki miał pieniądze, aby się ukrywać i nie trafić przed polski wymiar sprawiedliwości. Tu chyba analitycy kryminalni mają rację. Coś tutaj jest nie tak w koncepcji śledczej grupy Generał. To samo dotyczy także Ryszarda Niemczyka, który ukrywał się w Niemczech, oraz Słowika, który ukrywał się w Hiszpanii. Podsumujmy. Ewentualni zleceniodawcy nie zadbali o bezpieczeństwo tych osób i zarazem swoje pod względem uniemożliwienia ich zatrzymania i sprowadzenia do Polski, gdzie mogą składać zeznania? Rozważając sytuację, w jakiej znalazł się Ryszard Bogucki, ewentualni zleceniodawcy powinni mieć świadomość, że po dopuszczeniu do jego zatrzymania i skazania na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności z możliwością warunkowego zwolnienia po dwudziestu latach, Bogucki praktycznie nie ma nic do stracenia. Pozostawiony samemu sobie może zacząć zeznawać, sypać, pogrążając swoich mocodawców. Pamiętać należy, że po dwudziestu pięciu latach pobytu w zakładzie karnym Bogucki ma świadomość, że wyjdzie na wolność jako sześćdziesięciolatek. A ewentualna perspektywa, że czekają na niego duże pieniądze, jest mało pocieszająca i myślę, że nikt głupi by po prostu w to nie wszedł. A co jak co, ale trudno mówić, że Ryszard Bogucki jest durniem. W analizie kryminalnej, którą szczegółowo opisuję w książce, omówiono motywy zabójstwa Papały.
Kto zlecił i dlaczego? Analitycy nie mogli oprzeć się wrażeniu, że prowadzący sprawę przyjęli, iż zabójstwo byłego komendanta policji generała Marka Papały dokonały nieznane osoby na zlecenie. W materiałach odnaleziono tylko śladowe próby zbadania innych motywów, konstatują analitycy kryminalni po przejrzeniu materiałów śledztwa. Podejmując rozważania na temat ewentualnego innego motywu zabójstwa Marka Papały niż motyw wiodący, należy podjąć próbę odpowiedzi na kilka pytań. Jakie to pytania stawiają analitycy kryminalni? Pierwsze, co się stało? Drugie, kiedy? Trzecie, gdzie? Czwarte, za pomocą czego? Piąte, w jaki sposób? Szóste, dlaczego? I siódme, kto? Z odpowiedzią na pierwsze pięć pytań nie ma najmniejszego problemu. Odpowiedzi na nie znajdują się w pierwszych tomach akt. Natomiast dwa ostatnie nadal pozostają bez odpowiedzi. Dlaczego i kto? Pierwszym elementem, który stanowi furtkę do ustalenia sprawcy, kto zlecił, wykonał, jest pytanie dlaczego. W tym celu na samym początku należy odrzucić te motywy, które wydają się zbyt abstrakcyjne, seksualny, chuligański, jako mało prawdopodobny, nieporozumienie rodzinne. Wyraźnie zaznaczę, że tak uważają policyjni analitycy kryminalni. A przyznam, że do tej analizy kryminalnej można mieć wiele uwag. Zatrzymajmy się na motywie, że było to zabójstwo na zlecenie. Jak analitycy kryminalni podważają ten motyw? Twierdzą, że po analizie dziewięćdziesięciu czterech tomów akt, w których znajdują się setki przesłuchań różnych świadków, którzy dobrze znali generała Marka Papałę oraz inne osoby, które miały z nim kontakt, analitycy nie znaleźli żadnej informacji, z której treści można by wywnioskować uwikłanie generała w jakąkolwiek sprawę, która mogłaby stanowić logiczną podstawę do przyjęcia wersji, że Papała po pierwsze posiadał informację, która mogłaby zagrozić innym osobom funkcjonującym w sferze biznesowo-politycznej, a jego wyjazd do Brukseli mógł zagrażać tym związkom. Po drugie, zobowiązał się do czegoś, otrzymał środki finansowe i potem nie wywiązał się z obietnic. Po trzecie, był uwikłany w struktury zorganizowanej przestępczości i poprzez wycofanie się zagrażał funkcjonowaniu nielegalnej organizacji. Po czwarte, szantażował jakieś osoby w zamian za korzyści osobiste czy materialne. Analizując materiał procesowy, analitycy znaleźli pewne elementy, które mogłyby stanowić podstawę do uznania motywu na zlecenie jako kierunkowo zasadnego. Przekazanie notatki Januszowi Tomaszewskiemu o podejrzeniu prowadzenia przestępczej działalności przez ówczesnego dyrektora Wojciecha Długosza. Dotyczyło to wynajmowania przez Wojciecha Długosza nieruchomości pod Warszawą Turkom, których podejrzewano o handel narkotykami.
Po drugie, spotkanie z Janem Bisztygą z prośbą o umożliwienie kontaktu z Leszkiem Millerem. Według zeznań Jana Bisztygi Marek Papała w rozmowie poinformował go, iż wie, że są osoby, które podejmują działania w kierunku uniemożliwienia mu wyjazdu do Brukseli. Chcą mu udowodnić jakieś nieprawidłowości, szukają na niego haka. Bisztyga twierdzi, że Papała przekazał także, że posiada wiedzę o planowanym ataku na Leszka Millera i o planowanych czystkach w policji.
Spotkałem się z nim dwudziestego piątego, czyli w dzień po moich imieninach. On był wnioskodawcą spotkania, nie ja. Natomiast w czasie tej rozmowy, kiedy ja mówię, Marek, co słychać, to on zaczął wyrzucać z siebie no, tą frustrację, którą miał. Że chodzą za mną, chcą mnie wyślizgać z, z, z wyjazdu do Brukseli. I teraz ja chcę powiedzieć, że cały kontekst jego wypowiedzi polega, znaczy w stosunku do Millera polegał na tym, że on chce się dostać do Millera po to, ażeby Miller wziął go w obronę i nie wyślizgali go z wyjazdu do Brukseli.
Aby generał Papała chciał się ze mną skontaktować, nie musiał mieć żadnych pośredników. Miałem swoje biuro i dostęp do mojego sekretariatu nie był niczym trudnym. Zawsze, kiedy generał chciał nawiązać ze mną kontakt, czynił to albo bezpośrednio, albo przez sekretariat.
Że on w tym dniu odebrał nominację, kiedy się skarżył pani.
No więc coś tu musiało być, coś jakieś nie...
On odebrał nominację wtedy.
No, nie wiem.
Czym pan wytłumaczy tą niespójność, nie?
W tym miejscu odsyłam do książki, gdzie ten wątek jest szerzej omówiony. Analitycy kryminalni konsekwentnie twierdzą, że generał Marek Papała nie posiadał dostatecznej wiedzy operacyjnej i nie prowadził indywidualnych działań operacyjnych. Jego zakres obowiązków nie przewidywał prowadzenia żadnej formy pracy operacyjnej. Wiedzę, jaką ewentualnie posiadał, nabył na temat związków wysokich urzędników z przestępcami, były wynikiem pracy podległych mu biur i wydziałów P Z oraz innych pionów kryminalnych policji. Uzyskane informacje miały charakter ogólny, w formie przekazu ustnego lub w formie krótkich notatek, które przekazywali mu podlegli dyrektorzy lub naczelnicy. Czasami uzyskiwał informacje od policjantów z jednostek liniowych przy okazji jakichś tam spotkań urzędowych. Z tym twierdzeniem, że Marek Papała mało wiedział, że był malowanym komendantem głównym policji, trudno się zgodzić. Jego wiedza o układach policyjnych, o układach ludzi, służb była dość duża, ponieważ sam w nich uczestniczył. Twierdzenie, że nie mógł pozyskać informacji, która by komukolwiek zagrażała z wysoko postawionych osób, jest po prostu nadużyciem. Analitycy kryminalni stwierdzają, że z ich doświadczenia, jakie nabyli w jednostkach liniowych podczas prowadzenia pracy operacyjnej i dochodzeniowej wynika, Że to funkcjonariusze zajmujący się bezpośrednio rozpracowywaniem osób lub grup przestępczych stanowią największe zagrożenie dla przestępców. To oni, a nie komendanci, którzy w większości przypadków na temat rozpracowań i prowadzonych bieżących działań nie posiadają dostatecznej wiedzy, są zagrożeni. Komendanci często też nie orientują się co do składu osobowego grup przestępczych z podległych terenów. Ich wiedza ma charakter często ogólny. Z materiałami zapoznają się okresowo, na przykład podczas kontroli w ramach prowadzonego nadzoru służbowego lub w chwili prowadzonej poważnej realizacji. Mając na względzie powyższe fakty, można stwierdzić, że komendant główny policji, który nie nadzoruje pracy operacyjnej, nie ma aż tak szczegółowej wiedzy, która mogłaby stanowić zagrożenie dla przestępcy lub przestępców. Szerszą wiedzę posiadają kierownicy i naczelnicy tych funkcjonariuszy, a szczegółową wiedzę mają policjanci, którzy bezpośrednio pracują nad daną sprawą. To właśnie policjanci zajmujący się rozpracowywaniem struktur przestępczych stanowią największe zagrożenie dla przestępców i to oni mogą stać się celem, nie zaś komendant główny policji, który był kolejną osobą w przekazie informacji, nie zaś źródłem informacji. W tym miejscu powiem tak. Wielokrotnie rozmawiałem z wieloma komendantami głównymi policji i całkowicie nie mogę się zgodzić z tezą przyjętą przez analityków kryminalnych. Którzy, moi rozmówcy, którzy byli komendantami głównymi policji, posiadali ogromną wiedzę o świecie przestępczym, o przestępstwach, które nie zostały nigdy do końca rozwiązane z uwagi chociażby na naciski polityczne, na dziwne układy. Podsumowując, ta argumentacja analityków kryminalnych jest dość naiwna. Warto wytknąć naiwność argumentacji analityków kryminalnych, że Marek Papała mało wiedział i nic nie mógł zrobić. Policyjni analitycy kryminalni, mając właśnie wiedzę, jak funkcjonuje policja, służby, powinni zakładać także scenariusz, że nie wszystkie informacje, notatki i ustalenia są kontynuowane. Szefowie policji potrafią zatrzymać lub sabotować śledztwa, odsuwając funkcjonariuszy policji od prowadzenia tych spraw. Warto też wspomnieć, że wielu szefów policji tworzy małe grupy, które zajmują się wybranymi sprawami. O ich istnieniu tylko oni wiedzą. Przypomnę, że Marek Papała także stworzył swoją grupę do zadań specjalnych, nazywaną Desperados. Zadziwia brak założenia, że generał Papała nie mógł osobiście się zaangażować w jakąś sprawę lub wszcząć ją na czyjąś prośbę. Wiemy, że Papała angażował się nawet w biznesowe spory. Nie wiem, dlaczego analitycy kryminalni nie chcieli się tym zająć albo od razu skreślili coś, co mogło wywołać jakiś problem, konflikt. Awantura o grube miliony Moi rozmówcy byli zszokowani tym, że Marek Papała potrafi wchodzić w niektóre spory biznesowe. Jako kto wchodził? W książce macie na przykład opisane to, w jaki sposób Marek Papała interesował się mafią paliwową. O tym nie mówią nic analitycy kryminalni. W książce przedstawiam kilka wątków, które policyjni analitycy potraktowali, jak się wydaje, zbyt lekko. Dlaczego? Ponieważ uznali, że prawdziwym sprawcą jest Igor Ławrynowicz, ksywa Patyk. Omawiana analiza procesowa jest właściwie aktem oskarżenia Patyka. W książce macie dalej opisane dokładnie wątki, gdzie można by znaleźć przyczynę ewentualnego powodu do zabicia Marka Papały, które zostały mniej lub bardziej zbadane. Zatrzymam się na wątku ekonomicznym, bo doskonale pokazuje to, jak robiono śledztwo, by go nie zrobić. Tam odnajdziemy sprawę domu w Chotomowie. Oficer policji, któremu zlecono sprawdzenie osiedla w Chotomowie na terenie gminy Jabłonna, gdzie Papała budował dom, zwraca uwagę, że wszyscy mówili, że w Jabłonnie nic się nie dzieje bez wiedzy wariata. Mowa o Wiesławie Niewiadomskim, bracie Henryka Niewiadomskiego, pseudonim Dziad. Wariat przyjaźnił się z wójtem gminy. Wójt wynajmował mu pomieszczenia, pustą pieczarkarnię. Wariat trzymał tam samochody, wójt zameldował w swoim mieszkaniu syna dziada. To tylko kilka przykładów niebezpiecznych związków wójta z gangsterem i jednym z szefów mafii. Oficer policji badający ten wątek sporządził wstępny raport, gdzie wymienił między innymi sąsiadów Papały. Byłego szefa Urzędu Ochrony Państwa, prokuratora, późniejszego wiceszefa A B W. Dużo tam jest osób, które miały związek z organami ścigania. To było wszystko, co mógł w tej sprawie zrobić. Zakazano mu wykonywania dalszych czynności śledczych. Temat zamknięty. Usłyszałem. Tak. Jak doszedł do dziwnych układów, dziwnych związków związanych z tym miejscem, wskazującym na jakieś dziwne linki z dziadem, usłyszał, nie zajmujemy się dalej tą sprawą. W ten sposób wyjaśniono oczywiście wątek domu w Chotomowie. Prawda? Henryk Niewiadomski w swojej książce Świat według dziada pisał, że na osiedlu w Chotomowie plac mogli kupić tylko tacy ludzie jak generał i jemu podobni, krótko mówiąc prominenci. Ponieważ miałem układy, to również kupiłem tam plac dla siebie. I to najładniejszy, bo liczy aż dwa tysiące metrów kwadratowych, a prominentom sprzedawano tylko po osiemset metrów. Nie zastanawia to, dlaczego takie osoby jak generał Marek Papała, jak szefowie służb chętnie chcieli zamieszkać tuż obok jednego z ważniejszych gangsterów w Polsce? Nie przeszkadzało im to? Dlaczego?
Dlaczego nikt do dzisiaj nie wyjaśnił tak naprawdę sprawy domu w Chotomowie? A jest co wyjaśniać. Czy wątek finansowy generała Marka Papały mógł być wyjaśniony w plątaninie zależności jednych ludzi od drugich i niechęci do mówienia przez nich prawdy o swoich interesach? Nie zależało na tym nikomu, twierdził prokurator, który zapoznał się z aktami. Protokoły przesłuchań zawierają ogólniki. To usłyszałem. Jeden z moich rozmówców powiedział wprost: analitycy zatracili obiektywizm. Analitycy zamiast na chłodno wypunktować słabości w śledztwie, braki w poszczególnych wątkach, ponieważ uznali, że zabójcą jest Patyk, wagę wszystkich innych wątków umniejszali. Przypomnę także o wersji, że to policjanci oskarżeni przez Patyka poprzez kolegów chcieli dokopać jemu i wykonać na nim zemstę. Niestety, już nie dojdziemy prawdy, za dużo czasu płynęło. Oczywiście mój rozmówca także powiedział mi jedno, żebym uważał, bo mogę oberwać, jak będę ruszał tę sprawę. Zapraszam Państwa do polubienia tego podcastu, subskrybowania mojego kanału. Wkrótce ukażą się inne podcasty na temat znanych, głośnych spraw kryminalnych, ale przede wszystkim odsyłam na moją stronę latkowski kropka com, gdzie możecie nabyć książkę Zabić Papałę – Ślepe śledztwo. Myślę, że to nie jest książka na jedną lekturę, że gdy będziecie się w nią wgłębiać, będziecie odkrywać coś, co czasami jest niewygodne dla wielu osób. Pamiętajcie, tak jak to piszę w dedykacji wielu czytelnikom, książkę napisałem po to, by nie zadeptano śladów pamięci. Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie.